Witam Was serdecznie, Maciej Świątański. Zaczynamy odcinek skoki na odległość tymi właśnie samochodzikami. Mamy do wyboru y, trzy samochodziki, już wybrałem je. Jest to właśnie ten samochód, ten samochód oraz dla odmiany y, ten dźwig. Jeszcze przed tymi wszystkimi y, eksperymentami y, rzucę tą y, piłeczkę. Zaczynajmy. No, pierwszy rzut piłeczką. trzy, dwa, jeden. Oczywiście ta piłeczka poleciała daleko, ale ta piłeczka nie będzie się liczyć w naszej klasyfikacji. To było tylko dla to, dlatego, że by pokazać Państwu, jak będą lecieć samochodziki. Teraz mamy samochodzik z metalu, który raczej najwięcej wytrzyma. trzy, dwa, jeden. Brawo. Poleciał, proszę Państwa, aż za tą yy, wycieraczkę. A jeżeli chodzi o klasyfikację, to on samochód będzie sklasyfikowany wtedy, kiedy w ogóle nawet dotknie yy, albo będzie koło, ale będzie na wysokości tej ścierki, będzie, yy, znaczy, przepraszam, nie ścierki, tylko yy, wycieraczki, yy, samochód, to wtedy będzie sklasyfikowany. Teraz czas na dźwiga. trzy, dwa, jeden. I też jest sklasyfikowany, równo stanął na wycieraczce. Więc, ale i tak już przegrał z samochodzikiem. I nawet z tą kulą, która nie jest nawet sklasyfikowana. Ostatni teraz ym, szansa to samochodzik największy, yy, który może on najwięcej polecieć, ale nie wiadomo. trzy, dwa, jeden, start. Proszę Państwa, mieliśmy trochę małą kraksę. Samochód, yy, no, trochę ucierpiał, bo widziałem jakieś latające odpadki, ale jednak jest w formie, jak tak się mówi. Zwycięzcą wygrał właśnie ten samochód. O tym trochę pyszczkiem był dalej. Właśnie on jest zwycięzcą. Najgorszy był właśnie ten dźwig, drugi był samochodzik, a piłka jaka była najdalej, ale nie była sklasyfikowana. To tyle w tym odcinku Skoki na odległość samochodzików. Żegnam Was, Maciej Świątański i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Do widzenia.